Cześć, siemanko, witajcie dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj mamy przygotowaną bitwę zdrapek o wartości sześćdziesięciu złotych. Mamy trzy razy gorączkę złota i trzy razy super bonus. Zobaczymy, jak zdrapki sobie poradzą, czy <laughs> będzie znowu całe zero z odcinka, czy coś jednak się trafi. No i bez zbędnego przedłużania, e, zapraszam Was do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. No i y, również zachęcam do zostawienia komentarza, y, na przykład pomysłu, jaka może być następna bitwa zdrapek, typu na przykład y, linie za dziesięć versus krzyżówki za dziesięć, czy coś w tym stylu. Więc nie przedłużając, zaczynamy drapanie. No i mamy gorączkę złota, y, szukamy monety bądź garnka. Garnek nam mnoży wygraną. Mamy numerek trzeci i tutaj lecimy, jeszcze przybliżę trochę. I lecimy od góry. Mamy tak kłódkę, bransoletkę, pierścionek, samochód, podkowę, trofeum, kwiat, rubin, szpilki. Mamy zegar, narty, gwiazda, muszka, biedronka, naszyjnik, perfumy, róża i zostają nam ostatnie symbole. Są to wiśnie, korona oraz tulipan, więc pierwsza gorączka złota jest przegrana. I lecimy dalej. Teraz mamy super bonus. Tutaj wygrywa y, symbol dolara lub y, złota, które pomnaża wygraną razy dwa. Mamy numer piąty i lecimy. Mamy tak: portfel, plik, dzwon, korona, zegarek, worek, monety, arbuz. Jest, mamy pierwszą wygraną. Nie będzie odcinka na zero, super. Lecimy dalej. Księżyc, korale, koniczynka, ananas, safe, banany, pierścionek, garnek, świnka, wiśnie oraz gwiazdka, więc w tej zdrapce mamy tylko jedną wygraną. I uwaga, mamy dziesięć złotych, czyli mamy zwrot, a w bitwie wygrywa na razie super bonus, dziesięć do zera mamy. No i teraz mamy gorączkę złota, numer piąty. I lecimy od góry. Mamy tak: szpilki, trofeum, rubin, tulipan, perfumy, bransoletka, klucz, zegar oraz słońce. I mamy tak: różę, prezent, koronę, biedronkę, wiśnie, muszkę, kwiat, pierścionek, kłódkę oraz gwiazdę i kufer. Kufer nam nie daje wygranej, bo tu trzeba garnek, dobra. No to mamy na razie dalej dziesięć do zera. Lecimy do bonusu. Teraz mamy super bonus, numerek siódmy. I lecimy od góry. Mamy tak koronę, worek, księżyc, winogrono, dzwonek, gwiazdka, banany, pierścionek, portfel, wiśnie, koniczyna, klucz, sejf, bank, monety, korale, zegarek, arbuz, plik oraz ananas, czyli ten super bonus mamy pusty. No i teraz mamy gorączkę złota, numer czwarty. Zobaczymy, czy gorączka złota zawalczy w tej bitwie, żeby nie być na zero, czy będzie całe zero. Mamy tak, podkowę, pierścionek, narty, prezent, bransoletka, kwiat, biedronka, wiśnie i róże. Może wam przybliżę. I mamy dalej tak. Naszyjnik, klucz, korona, tulipan, szpilki, zegar, perfumy, trofeum, gwiazdka, muszka oraz auto, czyli nie mamy nic, więc na pewno wiemy, że bonus wygra tą bitwę, ale zobaczymy, czy w ostatnim bonusie coś jeszcze mamy. No i mamy następną zdrapkę, super bonus numer ósmy. Już wam przybliżam i lecimy. Zobaczymy, czy będzie dycha z dzisiejszego odcinka, czy coś więcej wpadnie. Mamy tak gwiazdę, zegarek, pierścionek, arbuz, świnkę, banany, worek, korale, garnek, ananas, plik. I mamy tak bank, koronę, portfel, dzwonek, monety, klucz, koniczynę, sejf oraz winogrono, czyli nie mamy nic. No to podsumowując, mamy pięć zdrapek pustych, no i jedną wygraną. Jest to super bonus z dyszką, więc super bonus wygrywa dzisiejszą bitwę. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam również do zobaczenia poprzednich odcinków, jeśli ktoś nie widział. No i dziękuję za oglądanie. Cześć.